Siema widzowie, dzisiaj gramy z Ignacy, go nie, ale go nie słychać, ale jest. Tutaj gdzieś łazi, o tam walczył gdzieś chyba. Więc graliśmy z pijaka i nie wyszła próba, więc nagrywam od nowa i patrzcie, co tu się dzieje. Do dzieła, do dzieła, do dzieła! A widzowie, nawiedzona aleja pucharków. A jak można to zmienić? A wiecie widzowie co? Zostałam Mortisa. Widzowie. To działa widzowie. No. Patrzcie widzowie, kogo mam. Dobra, z bijaka nie gramy. Ale to sobie zagramy może pięć na pięć. Dawaj. Przeglu... Eee, wybiera zadymiarza. Jest! Wybiera zadymiarza. Dobra, Piper. Ale dobra widzowie, piję sobie moją wodę, a jeśli pijecie wojanka, to jesteście Sigmą. Ja już widziałam koszulki Sigmy i wam nie powiem. I wlecą z, jak będzie za jeden rok. No i, się, i pewnie martwicie się. No nie będzie moich filmów. Nie martwcie się, bo ja ogarnię to. Mam wszystkie moje stare filmy, więc będziecie, będziecie wiedzieli, kto to jest Filip. Mm. Widzowie. No widzowie, co chwilę coś średnio działa. Dobra widzowie, nagrywam ten film trzy minuty. To jest sprawa. Nie wiem, dlaczego muszę nagrywać na trzy minuty. Czekajcie widzowie, mam pięćdziesiąt złotych. Właśnie słyszycie, że coś tutaj jest na stole. A, a wiecie widzowie, ja bym sobie kupił wojanka, ale wojanek kosztuje pięć złotych, a jak kupisz dwa, to będzie osiem złotych. Taka promocja. Czupy, czupy ta. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba. I zostawcie łapkę w górę i suba ponownie. I ponownie. I ma być więcej, więcej, więcej widzowie subskrypcji. Bardzo dużo.
Bo mam teraz dwadzieścia, dwadzieścia cztery na jednym kanale, ale widzowie, teraz macie szansę na posłuchanie Alignacego piosenkę. Bo on właśnie wypuścił nową piosenkę, sobie dwie. Subskrybujcie go. Ej, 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 u, p, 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 pf, e. Dobra widzowie, pa, pa.